Hej, cześć, witajcie, PLK Erick z tej strony. Dziś pokażę Wam moje karty specjalne z Brazylii na sprzedaż lub wymianę. Będzie jeszcze z Champions, będzie z naklejek, takie rzeczy. Tylko specjalne, bo bazówki nie ma co pokazywać, ponieważ no nie wiem, jeżeli ktoś, ja mam komplet bazówek, jeżeli ktoś chce jakąś bazówkę pisać, no wiecie, ale dobra, jedziemy teraz ze specjalnymi. Jest tutaj Mesut Özil, Herb Deutschland, Limited Andres Iniesta, bardzo rzadka limitka w moim na przykład wykonaniu, ale się trafiła dwa razy. Game Changer Higuain, Utility Fabregas, Star Player Drogba, Star Player Eto'o, Ekspert ze Szwajcarii, ekspert z Holandii, ekspert z USA, Defensive ze Szwajcarii, fans z, no fans Van Buyten, ekspert z Anglii, Klose, ekspert fans Essien, goalstopper Neuer, goalstopper Hart, Xabi Alonso, ekspert, ekspert ze Szwajcarii znowu, ekspert Xabi Alonso znowu, Joe Hart znowu, goalstopper fans z USA, goalstopper Lloris, Neuer, defensive Cahill, Jeps, fans favorite i dwie limity Balotelliego. Ja myślę, że no cena jest do uzgodnienia albo wymiana. O, jeszcze jest, chwila. Jeszcze mamy Top Mastera Neymara na wymianę. Też jest kartą na wymianę, mam go dwa razy. Więc jeżeli ktoś by chciał, to pisać. Cena do uzgodnienia lub wymiana tak samo. Za tego Top Mastera to najlepiej by wolał topkę za topkę. No czyli do uzgodnienia, pisać na PW. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam PLK, cześć, na razie, strzałka.